Cześć, jesteśmy właśnie u mnie w pracowni. Pokażę Wam szybciutko, nad czym aktualnie pracuję, a tutaj się u mnie dzieje bardzo dużo. I tu się dzieje jeszcze więcej. Także przełączam kamerkę i już Wam pokazuję nowe laleczki. A więc tak, tutaj w ogóle leży moja Jade, którą już wcześniej miałam Wam pokazać, ale myślę, że dla niej zrobię osobny filmik. Ona akurat była na wakacjach <laughs> u, no powiedzmy, u mojej znajomej. To jest moja prywatna lala, ona nie jest na sprzedaż. I teraz tutaj zobaczcie, co się dzieje. Składam sobie w ogóle dwie prześliczne buźki. Patrzcie, patrzcie. One są już obciążone. Tak chciała delikatnie. O, mamy Gracie numer 1. Tak. I ta Gracie ma tutaj takie, gdzieniegdzie, o, pieprzyki. Tak, tak było w zamówieniu, żeby ona miała jakieś pieprzyki. I ma blond włoski. Właśnie sobie ją wypełniam, także będę robiła za chwileczkę jej filmik. I tutaj w tym samym czasie w zasadzie powstała druga Gracie. Tak. O, zobaczcie. I tym razem ciemnowłosa. Patrzcie, ja tak przybliżę nawet buziami, żebyście sobie mogli porównać. One są bardzo podobne. Ta jest nieco bardziej rumiana. O. A jej rączki muszę w ogóle właśnie tutaj jeszcze przynieść, obciążyć. Także dzieje się. Dzisiaj będą właśnie obciążane, o, pakowane, wysyłane. Także praca wre w tej chwili. O, ta jest taka maksymalnie obciążona. Tak naprawdę będzie ciężka. Ta będzie tak, myślę, że naturalnie obciążona, ale też nie będzie zbyt ciężka. To jest kwestia tego, że zamówienia były... O, tak Wam pokażę. Zamówienia były różne. Tutaj ta laleczka nie musiała być taka ciężka, a tu pani prosiła, żeby była maksymalnie najcięższa przy dobrym układaniu się. No i moja śpiąca Jade. Także tutaj na tym przewijaczku dzieje się tak. Na razie on wygląda mega roboczo, ale będzie za chwileczkę, jak ja już poubieram, to do zdjęć tutaj się troszeczkę zmieni aranżacja. Przy okazji pokażę Wam jeszcze główeczki, nad którymi pracuję teraz. Alejna ma wszczepione włoski, a tutaj jest Felicja, tak? I słuchajcie, jest Liamek, tak? I jest jeszcze właśnie Alejna, ale mam ją gdzieś indziej, wszczepiam jej włoski. Więc dużo, dużo się dzieje, dużo pracy przede mną. A to też związane jest z tym, że troszeczkę muszę pozmieniać Tryb mojej pracy. Ponieważ niestety wybieram się na takie dłuższe L4. Ja wiedziałam, że ono będzie miało miejsce, tylko nie wiedziałam dokładnie kiedy. No i niestety tak się złożyło, że teraz. Więc zaczynam malowanie lal, które mam zamówione na listopad, bo właśnie mogę nie być w stanie w tym miesiącu pracować, także żeby nie było jakichś mega opóźnień, to tak to wygląda. Niestety laleczka Tajra nie przyjechała mi na czas, ona też była zamówiona i nie mogę jej zacząć, a spokojnie bym mogła jeszcze teraz i na pewno bym zdążyła ją zrobić, ale no fizycznie nie mam tego kitu, więc nie ma jak. No a te dziunie już będą jechały do swoich domków, one są słodkie. <laughs> Mają jeszcze takie lekko wilgotne włoski, no, celowo je tak uczesałam. Celowo też im zrobiłam przedziałki po dwóch różnych stronach, także trochę się pobawiłam. Być może zrobię im jakieś wspólne jedno zdjęcie. Tak. I tak. Siostrzyczki. <laughs> Siostrzyczki. No. I będę już Wam pokazywała na zdjęciach, jak się dzidzie mają. I są przecudowne, takie uśmiechnięte. Fajne lale. Także ja pracuję dalej. Wkładam obciążenia, składam sobie dzidzie. No i będziecie na bieżąco z moją pracą. Trzymajcie się. Pa, pa.